Mam na imię Hanna Malinowska. Mam 28 lat i stoję jak sparaliżowana na gali charytatywnej mojej macochy Elżbiety, gdy ochrona zbliża się, by mnie wyprowadzić. Jesteś tylko kelnerką, śmieje się Elżbieta tak głośno, że wszyscy słyszą. Te słowa bolą, ale nikt nie wie, że mój mąż, miliarder finansujący to wydarzenie, zaraz przejdzie przez te drzwi. Lata ich drwin zatoczą koło w nieoczekiwany sposób. Jeśli chcecie wiedzieć, co wydarzyło się w tej sali pełnej warszawskiej elity, zostańcie ze mną. Napiszcie w komentarzach, skąd oglądacie, kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie, jeśli chcecie więcej historii o rodzinnych dramatach i zemście. By zrozumieć, dlaczego macocha upokorzyła mnie publicznie, cofnijmy się. Urodziłam się jako córka Tomasza i Racheli Malinowskich. Przez 8 lat byliśmy idealną rodziną. Tata zbudował firmę inwestycyjną obsługującą warszawską elitę. Mama zajmowała się działalnością charytatywną. Gdy miałam 8 lat, mama zmarła na raka piersi. Tata rzucił się w pracę, zostawiając mnie z nianiami. 2 lata później ożenił się z Elżbietą Pawłowską, która wprowadziła się z córką Magdaleną, w moim wieku. Na początku cieszyłam się na siostrę, ale szybko zauważyłam różnicę. Magdalena dostawała większy pokój, lepsze prezenty, jej sukcesy świętowano, moje pomijano. Haną, korzystaj z drugiej łazienki, Magdalena potrzebuje prywatności, mówiła Elżbieta. Moje potrzeby zawsze były na końcu. Tata oddalał się, pochłonięty pracą, a Elżbieta monopolizowała jego uwagę, przedstawiając mnie jako trudne dziecko. W nastoletnich latach pracowałam w bibliotece, oszczędzałam na studia, podczas gdy Magdalena jeździła na wakacje do Europy. Rzadko tata zauważał mnie, jak na mojej wystawie plastycznej, gdy powiedział: masz talent po matce. To były chwile, gdy czułam, że go odzyskuję. Po pierwszym roku studiów tata miał zawał i zmarł. Nie zdążyłam się pożegnać. W testamencie większość majątku zostawił Elżbiecie. Magdalena dostała fundusze i nieruchomości, a ja tylko czesne na studia. Twój ojciec chciał, byś nauczyła się pracy, mówiła Elżbieta. Po pogrzebie wypchnęła mnie z domu. Jesteś dorosła, Haną. Znajdź własne miejsce, powiedziała, gdy Magdalena szydziła. Nie martw się o święta, zmieniamy tradycję. Zostałam wykluczona z rodziny Malinowskich, zachowując jedynie nazwisko. Przez lata kontakt z Elżbietą i Magdaleną był minimalny, kartki urodzinowe dla pozorów. Ukończyłam studia, znalazłam pracę w Galerii Wiślana w Warszawie, specjalizującej się w młodych artystach. Wynajmowałam małe mieszkanie na Powiślu, otoczona przyjaciółmi, którzy nie znali mojej przeszłości. W wieku 24 lat, w deszczowy dzień, do galerii wszedł Natan Rzemiński.
Nie rozpoznałam go, choć jego firma, Rzemiński Innowacje, była znana, a on sam, 32-letni, figurował na liście Forbesa. Tego dnia był zwykłym mężczyzną w dżinsach, oglądającym obrazy. Czy mogę pomóc? Zapytałam. Tylko się rozglądam, ale ciekawią mnie te prace, odparł, wskazując na abstrakcję. Rozmawialiśmy godzinę o sztuce. Zaimponował mi jego zainteresowaniem. Gdy wychodził, dał mi wizytówkę. Chciałbym wesprzeć artystów. Może kawa? Dopiero wtedy zobaczyłam. Natan Rzemiński, CEO. Kawa przerodziła się w kolację. Natan był przyziemny. Opowiadał o dorastaniu w Krakowie z rodzicami nauczycielami. Ja mówiłam o pracy, marzeniach o galerii z arteterapią dla dzieci, omijając temat rodziny. Spotykaliśmy się regularnie, spacery nad Wisłą, wizyty w Zachęcie. Pieniądze komplikują, mówił, tłumacząc, dlaczego mieszka skromnie na Mokotowie. Po 3 miesiącach, na jego tarasie, zapytał o rodzinę. Opowiedziałam wszystko. O manipulacjach Elżbiety, okrucieństwie Magdaleny, porzuceniu przez tatę. Oni zawiedli ciebie, Hanou, nie ty ich, powiedział, zaczynając mój proces uzdrawiania. Po roku Natan oświadczył się w Sopocie, na plaży o zachodzie. Kocham cię za współczucie i dostrzeganie piękna, powiedział. Pobraliśmy się w Krakowie, w kameralnej ceremonii, bez Elżbiety i Magdaleny, które nie wiedziały o moim związku. Po podróży poślubnej do Japonii osiedliliśmy się na Żoliborzu. Pracowałam w galerii, niezależna mimo bogactwa Natana. Żyliśmy szczęśliwie, planując dzieci, z dala od mojej przeszłości. Wtedy przyszło zaproszenie na galę Fundacji Rodziny Malinowskich dla Szpitala Dziecięcego w Warszawie. Notatka Elżbiety. Hanou, zbyt długo się nie widziałyśmy. Rodzina tęskni. Nie było szczerości, przez 6 lat od śmierci taty nie kontaktowała się. Natan ujawnił, że jego Fundacja Rzemińskich anonimowo sponsoruje galę. Nie wie, że jesteś moją żoną, powiedział. Postanowiliśmy pójść ja pierwsza, Natan później, by ujawnić nasz związek. Wybrałam granatową suknię od młodej projektantki, emanującą pewnością. Wieczorem przed galą, leżąc obok Natana, bałam się upokorzenia. Wchodzisz tam jako moja żona, profesjonalistka, która się odbudowała, powiedział. Jeśli chcesz wyjść, napisz. Przyjadę. Jego wsparcie dało mi siłę. Sala balowa hotelu Różany lśniła żyrandolami. Przybyłam o 19:00, rejestrując się jako Hanna Rzemińska. Sala była pełna warszawskiej elity. Kuzynka Patrycja zauważyła mnie pierwsza. Hanna, co u ciebie?
Teraz Rzemińska, poprawiłam. Elżbieta zaprosiła mnie. Wskazała na Elżbietę i Magdalenę przy głównym stole. Ruszyłam tam, z szampanem dla odwagi. Magdalena zobaczyła mnie, szepnęła coś Elżbiecie. Hanna, co za niespodzianka! Zawołała Elżbieta fałszywie. Nie byłam pewna, czy przyjdziesz. Nie mogłabym przegapić, odparłam. Szpital to ważna sprawa. Magdalena szydziła. Sukienka z sieciówki. Od projektantki z galerii, odparłam. Elżbieta, wciąż w tym sklepie ze sztuką. Członek zarządu zapytał o moją pracę, ale Elżbieta przekierowała rozmowę. Magdalena szepnęła. Po co tu przyszłaś? Nikt cię nie chciał. To dlaczego zaproszenie? Odparłam. Mama uznała, że to właściwe przed rocznicą śmierci taty. Nie sądziła, że przyjdziesz sama. Nie jestem sama. Mąż dołączy później, powiedziałam. Mąż. Zaśmiała się. Wuj Wilhelm dołączył. Myśleliśmy, że zniknęłaś. Skupiłam się na karierze, odparłam. Elżbieta weszła na scenę. Dziękuję za wsparcie szpitala dziecięcego. Chciałabym docenić personel, ale jedna kelnerka zgubiła uniform. Tłum się zaśmiał, patrząc na mnie. Hano, pomyliłaś rolę. Goście od 19:00, personel wejściem służbowym. Magdalena chciała zobaczyć, jak żyje elita. Elżbieta wezwała ochronę. Pomóżcie jej znaleźć miejsce, albo wyprowadźcie. Ochroniarz Michał podszedł. Kuzyn Bartek, zawsze próbujesz być kimś, kim nie jesteś. Stałam z kieliszkiem, gdy tłum szydził. Zostałam zaproszona, powiedziałam, pokazując zaproszenie. Elżbieta, to kopia grzecznościowa. Pomyłka. Bartek, pamiętasz, jak wprosiłaś się na urodziny babci? Byłam jej wnuczką, odparłam. Magdalena, i gdzie ten mąż? Nie istnieje. Jest w drodze, upierałam się. Elżbieta, Michale, wyprowadź pannę Malinowską. Pani Rzemińska, poprawiłam. Wilhelm, Tomasz byłby rozczarowany. Nie mówcie o ojcu, którego odcięliście, warknęłam. Elżbieta, zawsze byłaś niewdzięczna. Zostawił mi grosze, a Magdalenie miliony. Krzyknęłam. Magdalena, grobisz z siebie ofiarę.
Michał, proszę wyjść. Zrozumiałam, że nie potrzebuję ich akceptacji. Dobrze, powiedziałam, ruszając do wyjścia. Magdalena, oddaj sukienkę na wyprzedaż. Tłum się śmiał. Sięgnęłam po telefon, by napisać Natanowi, gdy drzwi się otworzyły. Natan Rzemiński wszedł w smokingu, przyciągając spojrzenia. Zobaczył mnie z ochroniarzem i tłumem z telefonami. Hanna! Zawołał, idąc przez salę. Michał cofnął rękę. Panie, nieporozumienie. Co się dzieje? Zapytał Natan, biorąc moje dłonie. Elżbieta, panie Rzemiński, zaszczyt. Jestem Elżbieta Malinowska. Natan, chłodno. Wiem, kim pani jest. Zajmowaliśmy się sytuacją, zaczęła. Moja żona jest nagrywana i wyprowadzana. To mnie interesuje, przerwał. Żona. Elżbieta zbladła. Jesteśmy małżeństwem od 2 lat, powiedział Natan. Rozumiem, dlaczego Hanna ukrywała więź z Malinowskimi. Magdalena. Haną, dlaczego nic nie powiedziałaś? Natan, nagrywałaś jej upokorzenie, a teraz chcesz uścisk. Wilhelm, cudownie pana poznać. Natan, zaskakujące, skoro ignorowaliście córkę Tomasza. Elżbieta, a nie porozumienie. Hanna jest ukochaną członkinią rodziny. Jej wartość zależy od statusu, nie osoby, odparł Natan. Zwrócił się do tłumu. Jestem Natan Rzemiński. Moja fundacja anonimowo sfinansowała tę galę, wierząc w sprawę, nie uznanie. Moja żona została zaproszona, by ją upokorzyć. Elżbieta, to nie tak. Natan, słyszałem, jak nazwała się personelem, a córka nagrywała. Gdybyśmy wiedziały, że jest pana żoną, zaczęła. W tym problem. Szacunek nie wymaga mojego nazwiska. Uciął. Ścisnęłam jego rękę. Wystarczy. Jesteś pewna? Mogę wycofać wsparcie fundacji, powiedział. Nie trzeba, odparłam. Szpital nie powinien cierpieć, ale fundacja potrzebuje zmian. Natan, będziemy wspierać szpital, ale po restrukturyzacji komitetu. Pani Malinowska, czas na nowe perspektywy. Elżbieta, a nie możecie. Fundacja to 15 lat mojej pracy.
To praca mojego ojca, z której mnie wykluczono, odparłam. Magdalena. Jesteśmy rodziną. Nie, ucięłam. Rodzina nie upokarza. Dzielimy tylko nazwisko. Krewni przepraszali, ale ich gesty były za późno. Usiedliśmy przy stole dla darczyńców. Elżbieta unikała mojego wzroku, dziękując anonimowemu darczyńcy. Natan szepnął, możemy wyjść. Zostanę, powiedziałam. Jestem tu na moich warunkach. Wyglądasz olśniewająco, uśmiechnął się. Stuknęliśmy kieliszki, to nie upokorzenie, lecz wyzwolenie. Po gali krewni próbowali się kontaktować, ale to była kontrola szkód. Bartek przysłał kwiaty, które oddałam szpitalowi. Siostra taty, Joanna, przeprosiła szczerze. Wiedziałam, co Elżbieta robiła, i milczałam. Jej słowa dały mi kawałek ojca z powrotem. Z Joanną odbudowałam więź. Elżbieta i Magdalena zniknęły, tracąc wpływy. 6 miesięcy później założyliśmy Fundację Arteterapii imienia Tomasza Malinowskiego dla dzieci z traumami. Na inauguracji, wśród bliskich, powiedziałam: sztuka uratowała mnie, gdy czułam się niewidzialna. Każde dziecko zasługuje na to. Rodzina to ci, którzy widzą twoją wartość w trudach, nie tylko sukcesach. Idąc z Natanem nad Wisłą, poczułam spokój. Myślałam, że potrzebuję ich aprobaty, by być pełną, powiedziałam. A teraz? Zapytał. Jestem pełna. Ich opinia mnie nie definiuje. Zawsze w to wierzyłem, powiedział. Od pierwszego dnia w galerii, gdy z pasją mówiłaś o sztuce. Uśmiechnęłam się. Moja wartość nigdy nie zależała od nich. Jeśli zmagacie się z odrzuceniem, pamiętajcie, wasza wartość nie zależy od tych, którzy jej nie widzą. Twórzcie rodzinę z tych, którzy was cenią. Napiszcie w komentarzach, czy stawiliście czoła rodzinie, czy znaleźliście wybraną rodzinę. Polubcie, zasubskrybujcie i pamiętajcie, największa miłość to odejście od tych, którzy nie kochają was dobrze, nawet jeśli noszą to samo nazwisko. Dziękuję za wysłuchanie. Niech znajdziecie odwagę, by określić swoją wartość. Wolność jest warta każdego kroku.